Nie mam.
Gdzie jest ta mucha? Ją wyjeb.
Tu gdzieś.
Tam leci gdzieś.
Tam poleciała cholera.
Dobra. Nieważne. Teraz powiem tylko jedno na wstępie. Halo? To znowu my. To Marcinos oraz najstraszniejsza gra na świecie. O nazwie, tu macie właśnie nazwę. Czyli Płacz Strachu. No, także gramy w tą piękną grę.
No już dwa języki brakują.
Tu już cyk, aerokul.
Svenska. Kurwa, ja jebnę kapciem zabójstwo.
Tam jest mucha, widzisz? Tu, tam jest, na lustrze. Tu ją masz, nie widzisz? Na lustrze jest.
Weź się będziemy zajebać, niż ją wywalić.
Na lustrze je masz ją.
No widzę, widzę, ale co z tego jak ją.
No to jebnij kapcie mi, koniec. Dobrze, kochani, także wybieramy już tutaj poziom trudności. Dobra, gramy. Majster powiedz, nie? Tam nie lubisz. Język gry. Wszystko. Widzisz, to jest takie w trybie Half-Life jeden, nie? W takim stylu naciśnie. No właśnie. Nie, medium weź, nie, jakiś, jakiś noob.
Patrz tylko sobie tu. Log.
Locket, widzisz? Sateup. Tu weź, pyk, medium. Jedziemy, majster, powiedz, nie? Zobaczymy, to będzie gorsze to, czy Czarnobyl, to jest trudniejszy, powiedz, nie?
Mhm.
Zobaczymy, wkrótce zobaczymy. Dobra. <clears throat> Mi. Mu. Tak, nie pierdol, tylko właśnie graj, nie? Mm. Teraz dobra jest.
Ciekawe, czy tą grę wychwytuje Discord. Chcę sprawdzić. Jest.
Pokaż szybko, no pokaż.
W jakiej grze, w jakiej grze teraz jest?
Jest! Widzisz? Krafir. Co?
Patrz,
O, film idzie jakiś. Wypięty. Andreas Ronberg. No właśnie. I co, fajna gra dość, czy nie? Podoba ci się gra? No. James Cotfield. I Elmaro Kuklesi.
Ale to zapierdala, bo jest. To jest Toyota Yaris, a tam jechała Audiczka osiemdziesiąt.
O, znów Yaris, nie?
No.
Jordi Borena.
I co, fajna gra, czy nie, Adaś? Sponsorem tego odcinka jest firma Aquazdrój.
Nie.
Aquazdrój, firma, która produkuje najlepsze wody mineralne dla graczy. O smaku wody mineralnej. Jest co? Szynobus, powiedz. Oj, piorun strzelił. Czy, czy mogę trzymać to, to czy nie? Tak, tak sobie, powiedz mi to.
No, to jest buraki.
A chyba ma jeszcze takie płytki, czy nie?
Coś będzie przynosił po kolei. Do domu.
Mm. Przez to? Ja zapowiedz pociągiem.
Co z tego, że tor jest krzywo.
<laughs>
Ale nieważne.
Wiesz, a to jest fajna gra Indie, nie? Tą, tą grę pani robiło chyba, chyba na trzy osoby tą grę robiło.
Tak, ale...
Widzisz, ty właśnie, ty właśnie ciulem grasz, tym.
To tak zajebiście. Czemu się sam?
Bo się boi, bo auto nie ma kupionego, widzisz ten. No właśnie. Ale nie martw się, bo w tej grze, panie, masz broń taką do obrony swojej.
Mhm.
Co? No masz, zobaczysz, że masz pistolet.
No dobra, ale... To co, grać to grać to czy nie grać?
Patrz, gry idą sobie, patrz.
To ja tak szoruję, jak się zgrywam, że jest kaleką. Tak idę.
No właśnie.
To
Uwaga, bo się już może zacząć jakaś gnilizna. Ostrzegam. Ej, idzie to właśnie za ciebie. Biegnie, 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 biegnie. No właśnie. What's happening, powiedz. O to co? Toyota Yaris, powiedz.
Yaris.
Ej! To jest pan, chyba panie, to jest może panie pan Zdunek, panie to jest? To jest pan Zdunek! Adaś!
Patrz, i pan Zunek. Pan Zunek.
Zabił go Zdunek.
Koniec gry.
Koniec właśnie.
I teraz tak miga światło, co? Ale w ryj. Ja bym, ja bym grał w ciemności yy, słuchawką, to bym się bardziej tego ryja wystraszył, kurde, niż gry to.
X brata. No to tak.
<laughs>
Kim jest ta morda, powiedz mi? To jest pan Zdunek?
Nie wiem.
Tak zrobili go nieładnie?
Nie wiem, ale...
Brrrr, jak idzie Toyotką, powiedz Yaris.
Nie wiem, ale... Nie wiem jak... Nie wiem, ale jak możliwe, żeby Toyota Yaris chłopa zmieliła.
Wake up.
Przecież to jest papier.
No tak.
Kurde.
Co?
Jakiś ryj tam się pojawił przez chwilę. Kurde, jakbym Manhunta grał.
Mm. Przyjmij strój jeszcze raz, tym majsterem?
O chuju, złoty. Co za X jest?
Strzelaj te X, musisz robić zdjęcia, widzisz?
Ej.
Tak zrobiłem po prostu.
Przecież tu nawet nic nie widać. To jak mam zdjęcia robić?
Tam gdzie masz X, robisz zdjęcia właśnie.
Kurde, czuć Half-Life'owy styl, styl, styl chodzenia, czyli napierdalaj pełną epę przez pierwszą centymetr biegu. Od razu biegniesz, kurde. I, i tak jest jeden minut.
No tak jest już, no i jeszcze drzwi przez te drzwi masz przejść. Przez te drzwi masz przejść.
No
Przez te drzwi masz przejść. Tam kliknij raz. Nie rób zdjęcia. I hate you. Nie ma samochodu, powiedz, nie?
A, tu już nic nie widziałem.
Tam przejść jest X, cyk.
Zdjęcia.
I jazda przez te drzwi przejść. Tu też masz pyknąć zdjęcie. Cyk.
Aha, robię zdjęcia i się otwierają drzwi.
Cyk.
Okej, tu.
Trup powiedz, nie? Trup.
Tu gówno widziałem.
To może był Plewiński albo Pazunek, nie wiem kto to jest.
Tu może. Włas?
Pyk. A z kim masz ci W F?
Pan Gliński, który też nie żyje, są by the way.
Właśnie. Bez siebie, bo, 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 bo go no, zabiłeś.
Aha, okej.
Uwaga, Marcin, już się dzieje coś.
To nie?
Gra zawiera elementy gore, powiedz, powiedz, nie?
I, i zabójcę.
I samobójstwa. I religijne też jakieś elementy?
Kur...
Musisz przejść przez na, na, na C. Lub przejść przez to gówno.
Jak mam wskoczyć?
Spacja i na C i skucnij. Szybko. Kurwa mać, ej.
Gwarantuję, że jakbym zobaczył okiem programisty, no to są po prostu czarne pomieszczenia i tylko sobie cykam zdjęcia.
Możliwe, że tak jest.
Bo ja tu wychwycę, jak, jak coś jest nie tak.
To może jakieś lustro, nie? Tam, tam przejść przez drugie drzwi. Tu przez drugie...
Ja nie mogę kurwa przejść teraz tu.
Ja pierdolę, ej. A to jakieś sterowanie tej grze, jakie coś? A na E albo coś?
Cicho, na kontrolę kliknijcie.
Skocz i kontrol kliknij.
No i się zawiesza na parapecie. Teraz, no.
O, kliknij zdjęcie.
Witam pana.
Co się stało?
Okej.
Musisz klikać to, kliknij tam, kliknij, no, cyk, klik. Tam też kliknij, klik, nie ma.
No i nie umiem czytać nawet, co tam było.
Klik, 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 klik. No, cyk.
Daj mi coś na mordę wyskoczy, coś czuję.
Robisz takie chwile, jak się taki screamer, czy nie?
O kurwa!
O cholera.
Ej, ja codziennie w nocy ja o kurwa.
I co, fajne było?
Matka, będzie mi okno otwarte, ja... O kurwa.
I co, fajne było, czy nie?
O kurwa.
No, tam się za mordę wyskoczy. O kurwa.
Aha.
Ale Marcin, bez tego Marcinka powiedz co? Wystraszyło powiedz. No właśnie, cholera, widzisz? No i...
No, ale chyba po to się pobiera takie gry, chyba, nie?
No właśnie, Marcin, powiedz tak, co jest gorsze, to czy Czarnobyl jest trudniejszą, jest tak straszniejszą?
Ale nie rozumiem. Tylko nie rozumiem, czemu Jaryska go potrąciła, a teraz obudził się w kurwa nie wiadomo gdzie.
No, i robi zdjęcia jakieś, nie? Jakieś ściany i drzwi robi zdjęcia. <laughs> A ty, a ty było kurwa. To jest było.
Aqua Zdrój tu pana sponsora nagraj tu.
Co?
Sponsora nagraj, park ma fajne scyzoryk.
Sponsorem tego odcinka jest firma Aqua Zdrój. Firma, która produkuje najlepsze wody mineralne dla graczy o smaku wody mineralnej.
I patrz. I patrz, mam Mam dwa tryby noża. Widzisz? Mogę cofnąć? Mogę stąd spierdalać? Nie mogę.
Nie możesz, no musisz kończyć całą.
A.
Co zrobiłeś? Co, zjebałeś coś?
Nie, czekaj, bo... Tak to jest jak, jak nie masz V-synka.
To co?
Bo jak masz tutaj la, lamp, la, latarni szybko ruszysz, to, to dalej jeszcze jedna klatka jest tutaj, jak jeszcze jest, w sensie wiesz, i, i, i oczy bolą trochę.
No wiem, to było kiedy było chyba parę...
Bo patrzysz tu i, i ruszysz tu i dalej jest to światło takie jasne. W tym miejscu, ostatnia klatka jeszcze jest i, i tak trochę oczy bolą.
No. Graj i nie pierdol.
To jest spierdala, bo to naprawdę jest nieprzyjemne do oczu. Naprawdę nie mogli zrobić obrzydliwszego menu. Jeszcze z tym dźwięk zjebanym. I ja nie mam broni konkretnej, więc...
Takie bieganie w stylu, w stylu C S a albo Half-Life'a, nie?
Dobra.
Takie bieganie.
No właśnie, zobacz, nie widzisz taki...
Takie... A gier nie mam, nie widać tych gier, nie?
Gdzie tam jest taka jedynka?
No właśnie.
Ale polepszyli tekstury rąk.
Ale graficznie jest, jest powiem takie bardziej dla Half-Life dwa graficznie, nie?
Okej.
Niż jedynka.
No patrz, mi się podobają ręce i tekstura noża. To jest dość dobre akurat. Jest, jest yy, progres od Half-Life jeden.
Jak jest?
Jest progres, czy mogę to otworzyć?
Tam masz drzwi, tak miałeś drzwi, nie?
Mogę tu włączyć V-Sync? Bo to oczy bolą.
O!
Co?
No i jesteś telefon. Nie.
Nie mogę.